Dzień dobry! Witam was bardzo serdecznie w nowym dniu w Indiach. Jest godzina niestety już szesnasta. Widzicie, nadal możecie widzieć, że trochę kropi deszczyk. No to, że od rana, od godziny dziesiątej jak wstaliśmy, cały czas padało, lało. Strasznie, więc niestety nie dało się kompletnie nic zrobić. No niestety, bywa i tak. Lecimy teraz przez taką okolicę, która wygląda, no, jak sami widzicie, nie najlepiej. I lecimy właśnie w stronę jakiejś restauracji, którą wczoraj ogarnęliśmy na mapkach, żeby zjeść jakieś śniadanko. Jesteśmy już w restauracji, udało się zamówić nam jedzonko. Restauracja jest wegańska, no to nawet w sumie dobrze dla nas, bo nie ma co ryzykować. I wzięliśmy sobie takie same dania obydwoje i dostaliśmy już takie przystawki, czyli takie typowe cebula i coś takiego. No i doszło nasze zamówienie. Tak się prezentuje.
Amazing. Yeah.
Yes, sir. Good service. Yes, thank you. Próbujemy teraz tego jedzenia. Dostaliśmy właśnie chlebek yy, naan z czosnkiem. Urywam sobie kawałeczek. Składamy go trochę taki rulonik i nakładamy na to nasze danie. To już nie pamiętam, jak się nazywa, ale podobno jest ostre. Próbujemy. Smacznego. Kurczę, dobre jest. Takie warzywne, bez mięsa. Czuć tą ostrość, dosyć mocna, ale naprawdę mega pyszne. Super sprawa. Dobra, zjedliśmy wszystko. Wszystko jest puste, chlebki zjedzone. No i wychodzimy właśnie z restauracji. Za dwie osoby zapłaciliśmy sześćset dwadzieścia pięć rupii, co w przeliczeniu daje tą kwotę tutaj na dole. Uważam, że to cenowo nie jakoś dużo to wyszło, no ale też zaszaleliśmy, wzięliśmy sobie te droższe chlebki roti z czosnkiem. Ciekawa sprawa z tablicami rejestracyjnymi. Tu widzimy I N D i flaga, znaczy ten z gwiazdek taki, taka obrącz, czyli tak w sumie jak na fladze Unii Europejskiej, takie mamy w Europie. Ciekawe. Lecimy do nas do hotelu. W takim deszczu to w ogóle nie ma co chodzić nigdzie. Jak jest taka pogoda, przeczekamy z godzinkę, może będzie lepiej i wybieramy się dalej na miasto. Dobra, i właśnie bierzemy autobus w Indiach, w Mumbaju. To jest ten, sto cztery się nazywa.
That's a very, very small bus. I thought it would be bigger.
Let's go.
If there's any seats.
Thank you.
Not sure if that. No, there's not any seats.
Udało się kupić bilet.
Yeah.
Jedziemy autobusem w Mumbaju.
But it's so packed, bro. It's so packed.
No też warto powiedzieć, że sześć rupii, czyli tyle zapłacimy za przejazd autobusem. Prawdopodobnie na tyle przystanków, ile chcemy, to jest koszt około trzydziestu groszy. Więc to jest malutko.
Udało się znaleźć miejsce siedzące, o dziwo. I odjeżdżamy. Drzwi się zamykają. Jedzie wycieczka. No, próbujemy się wydostać szybko z autobusu. Tam nasz kierowca i tu jest wyjście. O, udało się. Po całej trasie, w autobusie, trochę pieszo, doszliśmy do punktu celowego, czyli do rezydencji Mukesha Ambani. Nie wiem, czy słyszeliście teraz w, in- w internecie, czy w mediach, że jego syn młodszy Ambani bierze teraz ślub i jakąś tą gigantyczną, mają po prostu taką gigantyczną celebrację. Świętują swoje wesele przez sześć miesięcy, zaczęło się to w marcu i cały czas świętują. Między innymi Justin Bieber grał na ich, na ich weselu. Jego rodzina właśnie zapłaciła Justina, Justinowi Bieberowi dziesięć milionów dolarów za wystąpienie na jego weselu. I zaśpiewanie przez około godzinki. Tak samo jakaś Rihanna była, czy jakieś inne bardzo popularne osoby były tam. I właśnie jesteśmy w tym miejscu w Indiach, w Mumbaju, gdzie się znajduje właśnie rezydencja Mukesha Ambaniego, która się nazywa Antila. To jest ten budynek przed nami. To jest trochę zasłonięty tutaj drzewami, no ale tak się prezentuje. Cały sobie dom został wybudowany między dwa tysiące szóstym a dwa tysiące dziesiątym roku. No i szacowanego wartość przy budowie była na jeden miliard, jeden miliard dolarów, co jest około cztery miliardy złotych za sam sobie ten budynek, który tutaj widzicie. W zeszłym roku, w dwudziestym trzecim roku, ta posiadłość została wyceniona na cztery przecinek sześć miliarda dolarów, czyli no, zaokrąglimy do dwudziestu miliardów dolarów. I to po prostu pokazuje nierówność w Indiach, jak to jest gigantyczną nierówność w Indiach. Jedna osoba posiada ten cały dom. Podobno mieszka tam tylko jedna rodzina, czyli rodzina Ambani. A niedaleko, no i tak daleko, parę kilometrów stąd jest to największy slum w Indiach, Dharavi. Więc tylko, no tak to wygląda to właśnie w Indiach. Teraz właśnie też pokażę wam parę zdjęć, jak to wygląda w środku tej samej rezydencji, bo niestety do środka, no nie da rady wejść z wiadomych przyczyn, ale to możecie zobaczyć między innymi, jak wygląda właśnie w środku. No i podchodzimy nawet coraz bliżej całego, całej rezydencji i patrzcie, jak to wygląda właśnie ten sobie budynek. Właśnie ma taki nie-, niecodzienny kształt, przez co właśnie jest taki bardzo rozpoznawalny. W samym sobie Mumbai oczywiście. No ale tam możecie widzieć na górze jest winda, czyli cały czas jakieś tam budowy są w trakcie. No cały czas trzeba coś robić przy takim domu. Posiadając takie mieszkanie, po prostu nie da się po prostu go zostawić. Znaczy mieszkanie, no w wieżowcu, no po prostu gigantycznego wieżowcu. To się nie da tego tak zostawić i po prostu nic nie robić. I też możemy zobaczyć od razu auta w okolicy są od razu, no troszkę lepsze. To jakieś Range Rover przykładowo. No a generalnie tu mieszkają bogatsi ludzie. I tam możecie widzieć, może w odległości tam dalej, jest właśnie ochrona z bronią i stoi właśnie przed wejściem do tego budynku. Mnóstwo naprawdę Ogrodzone jest, ogrodzone jest strasznie to wszystko. Jest na tyle ochrony, nie wiem, trzydzieści osób na luźno, więc każdy ma jakiś karabin przy sobie. No i chronią mieszkania, znaczy rezydencji. Właśnie powoli opuszczamy osiedle całe tych bogaczy w Mumbaju i będziemy się teraz kierować w całkowicie przeciwne miejsce do bogaczy, ponieważ będziemy się teraz kierować w stronę największych slumsów w Indiach, Dharavi. I zobaczymy właśnie, jaka to jest nierówność tutaj właśnie w Indiach, w Mumbaju. Czas musimy przejść się na stację kolejową, około dwadzieścia minut z piechoty. I stamtąd bierzemy pociąg jeden, i później zmienimy na kolejny pociąg. No i później jeszcze chwilę spacerku. Jesteśmy na slumsach. No i wyszliśmy z tej droższej dzielnicy. I zobaczcie, jaki to jest chaos już. Taki to jest gigantyczny chaos. Ciężko to po prostu to inaczej nazwać niż po prostu gigantyczny chaos. Po prostu ludzie chodzą gdzie chcą. No po prostu jest... No jest kurczę, no. Jest, no jest chaos, no jest chaos. No jest właśnie godzina osiemnasta trzydzieści. Jesteśmy blisko stacji kolejowej. I patrzcie, jaka to, jaki to jest ruch. Jaki to jest po prostu chaos. Patrzcie, jaki jest chaos. To jest... Jak tu wytrzymać, naprawdę? Najbardziej się zastanawiam na temat ludzi, którzy żyją no na co dzień, okej. Przyzwyczaić się, no idzie się przyzwyczaić. Mieszkać tutaj, no ale jak patrzcie, to jest głośno, no. To wszędzie coś się dzieje, no. Busy, jaki wypałkowany w ogóle. No jest, jest grubo, no jest grubo tutaj. I patrzcie, jak to z góry wygląda, jaki to jest po prostu chaos. A po prostu ludzie tutaj jeżdżą jak chcą, niczym się nie przejmują. Ten w tą stronę, drugi w tamtą, po prostu. No jest, jest. A głowa mała, głowa mała, tyle powiem. Naprawdę, sam się powiem, zostając w Mumbaju, to jednak te dwa dni jak tu jestem, to już wydaje mi się za dużo. To nie na moją głowę to wszystko. Uh, what do you think so far?
What I think?
Uh, so far about Mumbai.
Uh, stressing, loud, and insane.
No ale jedziemy teraz właśnie do slumsy, może będzie troszkę ciszej.
Hello, hello! Jesteśmy właśnie na tej samej stacji, na której byliśmy w poprzednim odcinku i stąd właśnie będziemy jechać tylko w stronę slumsów teraz. Jesteśmy w kolejce po bilet. No i jesteśmy już po kupieniu biletów. Patrzcie, to jest ludzi. Jak jest załadowana cała sobie cała stacja. Bilet kosztował nas dziesięć rupii w dwie strony na osobę, czyli jakieś tyle. Jest i on. Let's go here. No, jesteśmy w pociągu. So you're standing. I mean, it's okay.
Yeah, at least we're not hanging out, out of the doors.
Yeah, luckily. <laughs> Not today.
Yeah, <laughs> luckily not.
<laughs> Not today.
Not today.
No i właśnie ludzie wychodzą z pociągu. No. Generalnie tu się dużo dzieje w tym pociągu. Jest intensywnie, jest intensywnie. Tutaj kolega jest nauczany hindi przez ziomeczka. Ale jedziemy, no. Udało się wysiąść z pociągu, jak mogliście widzieć. No była to ciekawa przejażdżka. Trochę tam ludzi pogadaliśmy z trochę ziomkami. No ale teraz idziemy zobaczyć największy slum w Indiach, Dharavi. Generalnie myślałem, że właśnie to główna stacja, czyli Mumbai Central, to będzie najwięcej ludzi, nie? To będzie się najwięcej działo, nie? Ale dopiero w trakcie, w połowie tej trasy tutaj, nagle wbiło milion osób i wiesz, cały się pociąg wypakował. Więc będziemy też w drugą stronę, będziemy jechać z powrotem w stronę centralnego e, dworca. To już będzie spokojniej tam. No i wychodząc, wychodząc ze stacji, możemy też zobaczyć takiego stwora. No, czego to się nie widzi w Indiach. No i tu właśnie trafimy, wchodzimy właśnie w tę gorszą okolicę. I możecie zobaczyć, jak to wygląda właśnie stąd też. Wbijamy właśnie taką gorszą okolicę, okolicę slumsów Dharavi. Po prostu zobaczymy, jak to wygląda tak z wierzcha. Nie będziemy tam wchodzić w głąb, bo niestety już się robi się ciemno i też nie ma co ryzykować, chociaż no wiecie, o co chodzi. Lepiej trzymać się z daleka od jakichś niepożądanych sytuacji. No ale co, zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Ale mieszkanie tutaj to jest po prostu sto osiemdziesiąt stopni. Aby odwrócić to mieszkanie tego najbogatszego gościa, którego pozywałem przed chwilą, no to jest sto osiemdziesiąt stopni różnicy. I tak z obydwu stron to wygląda. Schodzimy teraz właśnie w ulicę Dharavi. Tak to się prezentuje. Tak to właśnie wygląda. Ile to jest ludzi.
Zrobiłem szybki research w ogóle w internecie i doczytałem, że w Dharavi mieszka około milion ludzi, co daje nam około dwieście siedemdziesiąt tysięcy osób na jeden kilometr kwadratowy. Mam nadzieję, że mnie trochę słychać, bo jest strasznie głośno. No ale około dwieście siedemdziesiąt tysięcy ludzi na jeden kilometr kwadratowy. W ogóle sam sobie Mumbaj jest przepełnionym miastem, gdzie mieszka około dwadzieścia milionów ludzi. A to w samym Dharavi, które jest bardzo małą częścią Mumbaju, co możecie zobaczyć teraz na mapie, mieszka aż ponad milion osób. Czy było też słuchajcie meczet, niejednokrotnie, więc jest tutaj dużo muzułmanów, też widać po ubiorze. No ale generalnie strasznie przeludnione tutaj. Jest mega dużo ludzi. To jest jeszcze grubiej niż w centrum Mumbaju. No, odsunąłem się trochę od tego głównego drogi, która znajduje się tam. Stoję za autem, żeby było trochę spokojniej. I doczytałem trochę więcej ciekawostek. Wskaźnik analfabetyzmu tutaj w Dharavi to tylko trzydzieści dwa procent. Co jest w ogóle mniejsze, to jest, jest to niższy wskaźnik niż taki wskaźnik ogólny w samym sobie Mumbaju, więc w samym sobie Indiach. Generalnie Dharavi jest, po, jest podzielone na różne strefy. Są strefy mieszkaniowe z rezydencjami, gdzie ludzie mieszkają, i są strefy z, załóżmy, przedsiębiorstwami. Takimi załóżmy jak obróbka plastiku, czy pralnie. I po prostu są podzielone takie strefy właśnie, w zależności której coś się dzieje. Mężczyźni oraz kobiety pracują tutaj w Dharavi właśnie na tych swoich dzielnicach, gdzie jest właśnie praca. I to średnio jedna kobieta zarabia około sto rupii dziennie, co daje jakieś pięć złotych dziennie. pięć złotych dziennie. Mężczyzna zarabia dwukrotność tego, czyli dwieście rupii, czy około dziesięć złotych. No, doszliśmy już tam trochę dalej, ale wracamy się. Zawróciliśmy się, wracamy w stronę stacji. Bierzemy pociąg z powrotem do centrum, bo tutaj to już jest przesada lekka. Po prostu sami widzicie, jaki po prostu to jest chaos, nieogar, to jest po prostu... No same sobie po prostu slumsy. No nie bez powodu są nazywane największymi na świecie. Jest jakiś tego powód. Wracamy skąd przyszliśmy i jedziemy w stronę centrum. A są też pieski pozostawione na ulicy. Ale wracamy w stronę stacji głównej. No więc tutaj nie brakuje niczego do jedzenia. Wszystko tu mają. Jak słyszeliście, no naciągają, nawo- nawoływają po prostu ludzie na, na jedzenie, na warzywa, na wszystko. Ale o dziwo, tak w sumie w stronę turystów, czyli nas, bo jesteśmy jedyni. I tak w sumie są bardzo w porządku wobec nas. Nikt do nas nie podchodzi, nikt nas nie zaczepia. Oraz za jakiś czas coś powie, no hello, hello, which country, tak powie do ciebie. No ale naprawdę pod wrażeniem jestem, jak tutaj ludzie są w miarę w porządku. Spodziewałem się naprawdę, że będzie o wiele gorzej, że będą zaczepiali, będą kraść, będą po kieszeniach, czy będą żebrać, czy coś. A tu nie. Naprawdę, ludzie naprawdę są bardzo w porządku tutaj.
Yeah, let's go. Hey, how much?
How much?
twenty? Right. Yeah, like this. Yeah, yeah, it's okay. Hey, thank you. Bye bye guys, see you.
Bye bye.
Nie, teraz się od-, odejdziemy kawałek, żeby było trochę spokojniej i spróbujemy tego przysmaku. Już raz to próbowałem, tylko zapomniałem, jak się to nazywa. To ci ma napisane, jak to się nazywa. Ale próbowałem raz, jak byłem w Dubaju. To smakuje po prostu jak takie... Sam sobie tłuszcz, to smakuje po prostu jak pączek. No. Dokładnie. Bardzo tłuste, a się tłuszcz z tego e, cieknie. Jest bardzo tłuste. A też dobre. Bardzo słodkie. No, teraz po prostu znajdziemy kogoś, komu to może dać za darmo, bo my tego całego nie zjemy, bo potem się tak poczuć takim, można się nabawić cukrzycy. dwadzieścia rupii zapłaciliśmy za to. Dobra, sprawdziłem pociąg. Jedzie za dwanaście minut z platformy numer dwa, więc w sumie spoko czasie. Na spokojnie dojdziemy tam do celu. I będziemy jechać w stronę stacji, która znajduje się już blisko naszego hotelu. I następny to jest nasz pociąg. Jeszcze szybko przed pójściem spać, wybieramy się szybko zjeść jakąś kolację. Idziemy do tej samej restauracji, w której byliśmy dzisiaj na śniadaniu. A to muszę uważać z tą kamerą, ponieważ tutaj kamera nie jest wodoodporna, więc muszę dosyć mocno uważać, żeby się nie zalała, bo niestety w innym wypadku byłby przypał tak zwany. Restauracja już jest za rogiem, dosłownie tutaj po prawej stronie, jak przejdziemy. Jesteśmy. No i to, co myślałem właśnie o zamówieniu, to jest ta, to co widzicie przed gościem, nie? To się nazywa masala dosa. I to jest właśnie to, co chcę zamówić sobie teraz. I want the masala dosa. No, udało się zamówić dwie masale dosy. No i jest teraz moje też przyszło. Tak się prezentuje z sosem. I tak się to prezentuje. W środku jest też takie nadziane, to jest też. W środku też jest coś nadziane. No, więc zabieramy się teraz za jedzenie. Zjedliśmy właśnie teraz to jedzonko naprawdę pyszne i to kosztowało dosłownie jakieś grosze. Zapłaciliśmy za dwa takie dania. I jest tego soczek jeden, dwieście trzydzieści rupii, co daje nam tyle.
Prøv at det er hyggeligt her. Er ikke nu, der er dejligt sted?
Nie.
Wow, der løb en gigarotte der.
Jedyne co tu widać, to są szczury. Nie. No, in here. No są szczury widać, nie? Jeśli nie widzicie tutaj, tam biega szczur. No i to są właśnie minuty, to są właśnie minusy w Mumbai, no że szczury biegają po prostu po ulicach. O, to jest dużo szczurów pod autem. Tu właśnie, o i właśnie wybiegł. Widzieliście wszystko?
No, no niestety, no, higiena nigdy nie była mocną stroną Indii, no ale szczury na drodze. No niech to. No jest jak jest, inny, inny klimat, inny klimat. No i wróciliśmy z powrotem już do hotelu po całym, no dosyć intensywnym dniu, nie takim długim, ponieważ dosyć późno wyszliśmy z pokoju ze względu na deszcz. Mam nadzieję, że pokazałem w miarę ciekawe rzeczy. Najdroższy budynek w Indiach, znaczy w Mumbaju, nie wiem czy w całych Indiach, ale prawdopodobnie tak. I najbiedniejsza strefa w całych Indiach. Czyli takie dwa odmienne światy w jednym filmiku. No, mam nadzieję, że się podobało, ale jutro zaczynamy trochę inną serię, bo lecimy, będziemy nadal w Indiach, ale lecimy na południe Indii, do bardziej takiego spokojnego miejsca. Więc widzimy się na kolejnych odcinkach. Siema!